Dziś Pasazer kropka com wylądował we Wrocławiu. To jedno z najdynamiczniej rozwijających się lotnisk w Polsce i jedno z kilku, które mają całkowicie nowy terminal. Zapraszamy! Tak było we Wrocławiu do dziesiątego marca dwa tysiące dwunastego roku. Ostatni pasażerowie, którzy skorzystali ze starego terminala, to kot Gustaw i jego właściciele, którzy przylecieli samolotem LOTu z Warszawy. A tak jest od jedenastego marca dwa tysiące dwunastego roku. Wtedy cały ruch został przeniesiony do nowego terminala. Nowy terminal we Wrocławiu powstał całkowicie od nowa i w kompletnie nowym miejscu. Dzięki temu jego bryła nie jest ograniczona istniejącą infrastrukturą i jest widoczna z daleka.
Jest to największa inwestycja w historii wrocławskiego lotniska. Jest to najnowocześniejszy obiekt w tej, w tej części Europy dzisiaj, zbudowany kompletnie w nowym miejscu od początku. To nas wyróżnia w stosunku do innych lotnisk.
W hali odlotu wrocławskiego lotniska jest komfortowo i stylowo. Gwarantują to rozwiązania zapożyczone między innymi z lotnisk w Paryżu i Zurychu. Pasażerowie mogą przystąpić do swojego lotu wypoczęci, a przed odlotem mogą spędzić czas w sklepach i restauracjach, które zajmują aż cztery tysiące metrów kwadratowych.
Wnętrze terminala to są już różne materiały, materiały wysokiej jakości. Projekt był przygotowany dość skrupulatnie i z dbałością o te szczegóły, a wykonawca, który realizował budowę tego terminala, wykonał to zgodnie z dokumentacją. W terminalu rządzi głównie stal nierdzewna. To był ulubiony wręcz materiał projektanta, który dzisiaj oddaje piękno tego terminala. Do tego również dodatkowe elementy, elementy związane z drewnem, z wykończeniami, który w powiązaniu właśnie z tą stalą nierdzewną daje taki efekt, jaki dzisiaj wygląd tego terminala jest, jest, jest elegancki, ładny i, i daje wrażenie takiej przejrzystości.
Atutem tej strefy, tej strefy V I P Superior jest oczywiście sama atmosfera. Jak tutaj siedzimy, można się poczuć tak naprawdę jak w domu. Chcemy, aby pasażerowie czuli się jak w domu, korzystając z naszego lotniska właśnie z tej strefy dedykowanej dla osób najważniejszych. Strefa oczywiście posiada osobną strefę podjazdową, czyli parking. Zostawiają swój samochód na parkingu V I P. Przechodzą do osobnego stanowiska kontroli check-in, tam oddają, pozostawiają swój bagaż, tam również są już witani przez personel lotniska, który już posiada dla nich wydrukowane karty pokładowe. Prowadzą za rękę oczywiście z uśmiechem, pasażer oddaje się zupełnie personelowi, przechodzi przez odosobniony trakt kontroli bezpieczeństwa i już parę kroków dalej znajduje się już w strefie. Gate separowano oczywiście od wszystkich pozostałych gate'ów, a za gate'em oczywiście limuzyna, czarny samochód, który zawozi pasażerów już jako ostatnich oczywiście do samolotu na wybranym rejsie.
Salon Executive Lounge na poziomie plus jeden wrocławskiego lotniska to jeden z elementów oferty dla pasażerów biznesowych i V I P-owskich. Jego stylistyka komponuje się ze stylistyką hali odlotów. Kontrole bezpieczeństwa to tradycyjne wąskie gardło we wszystkich portach lotniczych świata. Wrocławskie lotnisko mówi jednak stop kolejkom. Dzięki siedmiu ciągom o łącznej przepustowości prawie półtora tysiąca osób na godzinę, pasażerowie prawie nigdy nie muszą tutaj czekać do kontroli bezpieczeństwa.
Naciśnięciem jednego guzika rękaw sam dopasowuje swoją wysokość, wyciągnięcie statywu, wszystko. I tak naprawdę do obsługi operatora należy tylko i wyłącznie podjazd tym rękawem do samolotu. Podjazd rękawem do samolotu, rękaw sam się zatrzymuje na, sądzę, że około trzydzieści centymetrów przed samym samolotem.
Głównym użytkownikiem oczywiście LOT, dodatkowo wszystkie linie czarterowe, które operują z Wrocławia, korzystają z naszych rękawów.
Wysuwamy kanopi, podwozie, rękaw jest ustawiony. Także tak naprawdę jest to, tak jak powiedziałem, w dziewięćdziesięciu procent automatyczne. Jeżeli, jeżeli dodamy do tego jeszcze system dokowania, widzą Państwo tam część, ten ekran, który jest opisany jako jedenaście, jest to stanowisko numer jedenaście. Zakresy wszystkie, wysokości, lewo, prawo, no proszę próbować.
Dwa takie pomosty ułatwiają wejście i wyjście na pokład, a pasażerowie linii czarterowych dzięki temu mogą przylecieć w klapkach i przebrać się dopiero w terminalu. To właśnie we Wrocławiu Ryanair zdecydował się otworzyć pierwszą w Polsce bazę. W marcu dwa tysiące dwunastego roku przewoźnik dodał siedem nowych połączeń, łącznie zwiększając ich liczbę do dwudziestu trzech. Sortownia bagażów spełnia dwie funkcje. Pierwsza to zapewnienie, aby bagaż był bezpieczny, nie zawierał żadnych przedmiotów, których przewóz jest zabroniony w samolocie. Druga to oczywiście zapewnienie, aby bagaż trafił do odpowiedniego samolotu.
Na pewno zmieni się dużo na stronie tej lotniczej, na airside. Tam będziemy chcieli dopasować nasze standardy do, do drugiej kategorii I L S-a i sprostać wymaganiom takim, takich przewoźników, którzy chcą mieć bazy u nas, a wymagają tej wyższej kategorii I L S-a. Rozpoczęliśmy inwestycję płyty do odladzania. Ona będzie uloko-, ulokowana w okolicy drogi kołowania Alfa, w okolicy progu startowego. Skróci to czas odladzania samolotów, przez co ułatwi funkcjonowanie przewoźnikom i skróci ewentualne opóźnienia w czasie niepogody, w czasie zimy.